Jakaś z ciebie drobinka mała, kim jesteś?
Calineczka, bądź jak wolisz, Calinka.
Zrobię ci mieszkanko małe, wręcz dla ciebie doskonałe.
Mama bardzo kochała Calineczkę. Na oknie postawiła z niej wodą miseczkę. Zanurzyła w niej róży kwiat, na którym dziewczynka mogła pływać i oglądać świat. Wiatr nie, nie strącił miseczkę, wylewając wodę i małą calineczkę. Tak dziewczynka trafiła w ramiona przyrody. Kim jesteś? Ja się ciebie boję, ledwo co na nogach stoję. Zanieś mnie do mamy, proszę, będzie się o mnie martwiła.
Co tam mama, mój synek ropuszek, mały łakomczuszek szuka żony. Będziesz dla niego darem wymarzonym. O, właśnie się zbliża.
Nie, nie, nie.
Panienka Kumkum, jaka ona śliczna. Kumkum, czy ze mną zostaniesz? Zamieszkamy w stawie. Czystą wodę mieć będziemy i już nigdy nie zginiemy. Posłuchaj tej piosenki.
Zielone żabki kukają w jeziorku, od Poniedziałku, a może od wtorku, plotkują z rana aż do wieczora. O tym, co słychać na dnie jeziora. Jak fajnie żabką być, z jeziorka wodę pić, w zielonej trawce spać, z bocianem w berka grać. Jak fajnie żabką być, z jeziorka wodę pić, w zielonej trawce spać, z bocianem w berka grać. Zielone żabki mają śmieszne łapki, zielone żabki bawić lubią się. Zielone żabki skaczą na kwiatki, zielone żabki rozweselą cię.
Głośno.
Jak fajnie żabką być, z jeziorka wodę pić, w zielonej trawce spać, z bocianem w berka grać. Jak fajnie żabką być, z jeziorka wodę pić, w zielonej trawce spać, z bocianem w berka grać.
Mówi ślub, ty do wody chlub, a ze mną co się stanie? Chyba bociek mnie zje na śniadanie.
Ależ nie chcę, byś szczęśliwą była i zieloną rosę z trawy piła i przyrodą zachwycona kochała to, co jest zielone.
Spójrz, po łące skacze żabeńka, zielona, powabna i również maleńka. Stworzycie piękną parę, jesteście przyrody darem.
Mała żabka to ja. Lubię skakać w trawkach, łapać muszki i komary, żeby nam nie dokuczały. Lubię grać zielone, więc weź mnie za żonę.
I stajemy.
Zielone żabki grają w jeziorku, od poniedziałku, a może od wtorku, plotkują z rana aż do wieczora. O tym, co słychać na dnie jeziora. Jak fajnie żabką być, z jeziorka wodę pić, w zielonej trawce spać, z bocianem w berka grać.
I głośniej.
Jak fajnie żabką być, z jeziorka wodę pić.
I smutno dookoła. Słyszycie, planeta Ziemia o pomoc woła.
Ratunku! Ktoś mnie unosi w przestworza.
Pani?
Pani pozwoli, chrabąszcz się przedstawia, ze mną to nie przelewki, ani zabawa. Właśnie tędy przelatywałem i nie myśląc wcale panią porwałem. Jak pani ma na imię? Bardzo przepraszam, że przestraszyłem. Widzę to po pani minie.
Calineczka, trudno się nie przestraszyć.
Proszę?
Proszę powiedzieć, w jakim pan chrabąszcz posłał mnie celu.
Chcę iść z tobą na przyjęcie.
Prawda?
Chrabąszczu, trzeba umieć damę zaprosić, żeby jej nie przestraszyć.
Trzeba. Ale co to dziewczynki?
Ale co to za goście?
To kuzynki chrabąszczówny.
Witamy.
Witamy cię, drogi kuzynie, twoja radość
Twoja radość niech nie minie. My stąd odlecieć musimy, na przyjęcie się spieszymy.
My stąd odlecieć musimy, na przyjęcie się spieszymy.
Chcecie jeszcze coś powiedzieć?
Bądź do nas odpływamy, Calineczkę zostaw w lesie, ziemi
Dołącz do nas, odpływamy, Calineczkę zostaw w lesie, ona ziemi dobro niesie, mają przecież uratować.
uratować.
Chrabąszczu, zostaw mnie tu pod drzewami i leć razem z chrabąszczównami.
Czy ona nie jest?
Calineczka zamieszkała na łące. Zima właśnie nadchodziła, śniegiem wichrem już się biła.
Nie.
Mówią o mnie groźna pani, cóż to za pora roku deszczu pisani.
Pawełku, głośniej.
Nie wiem, jak długo będę gościła, klimat się ociepla, bywało tak, że ani jednej górki nie ośnieżyłam, ani jednej rzeki lodem nie skułam. Pomóż, Calineczko, szukaj ratunku dla przyrody, by przerwać tę awarię pogody. Zapukamy więc do mieszki.
Nie.
Przyszli myszki, żona robi zapasy i zawsze ma sobą rękawice.
Calineczko.
Calineczko, zapowiem ci niezwykłym stworzeniu, które żaden z kopcem nie
Głośno. Głośno. To pan Marta.
To pan nie. Czy chcesz się z nim spotkać? Myszko, przecież nie mogę odmówić. Pani więc
Spójrz, tu leży martwy ptak. Nie mogę iść dalej. Sprawdzę, co się stało jaskółeczce małej. Jesteś taka zmarznięta, ogrzać by się ciebie stało, zdało. Idę teraz odwiedziny, wrócę tu za pół godziny.
Rafałku, głośno, dobrze? Calineczko to?
Calineczko, Krecik, Kreciku Calineczka.
Głośno. Rafałek, wstań ładnie.
Założę okulary, o, piękna z ciebie panienka, zaprasza na poczęstunek. Patrzę, patrzę na twą urodę i słowo powiedzieć nie mogę. Przyszłość z tobą planuję,
Chcę być, chcę być panią.
słowo chcę, chcę byś, żeby panią by podziemnych była.
Pa.
Buduję jaskiń z i ziemi i będziesz mogła oglądać świat.
Zbuduję.
O tak, o tak.
Kubuś. Głośno.
Zaś Calineczka słoneczko kuka z całej mocy. Nie może sypiać w dzień, tylko w nocy. Nie może gdzie stać ziemia ją woła, bo ziemia to miejsce moje i twoje. To wspólny nasz dom, więc chrońmy go.
Calineczko, żegnaj.
Żegnaj, Kreciku, żegnaj, myszko, idę do kory jaskółeczki.
Żała.
Ogrzałam cię, napoiłam, chcę, żebyś na łąki wróciła. Dziękuję za pomoc, przywrócone życie. Odwdzięczę się tobie sowicie. Polecimy świat.
Dookoła kwiatów tyle, że ich nie zliczysz, setki tysiące na tej wiosennej, pięknej łące, że ich nie zliczysz, setki tysiące na tej wiosennej, pięknej łące.
To.
Tomeczku, proszę.
Przyrody. Ludzka się stworzyła, lecz nie dla urody. S O S głośno woła ziemia.
Głośno.
Trudny przed nami dużo do zrobienia. Dam ci dwa skrzydełka malowane tęczą. Wyskoczy z bajki prześlemy przesłanie do dzieci przedszkolnych, one zrozumieją, co czynić należy.
Głośno.
Na czystej przyrodzie im przecież zależy.
Tak.